No to cześć. Ogólnie y, dzisiaj mamy otwieranie paczek i przy okazji pokażę Wam to, co jest w tym momencie dostępne na sprzedaż dla koni. Zaczynamy z otwieraniem paczek, które y, nie są niczym nowym, ale w końcu powrócił ten ktoś. Pierwszą rzeczą mamy kukłę. I kto y, mnie zna, ten wie, kto to już jest i na kogo czekałam. Y, oni wrócili. I to są, jak nikt inny. Jest i Szetan. Boże, ty wyglądasz... Jezu, jak ty biedny <laughs> jesteś. Szetan to jest zawsze koń po przejściach. Co ty tu w, w głowie masz, chłopie? O matko. Szetan. Co ci się z uszami? Będzie renowacja. Jak nic. To ucho jest jeszcze w miarę. Ale to ucho już mu odpada po prostu. Szetan. Ojej. Tu mu też nici poszły. Coś ty robi, chłopie. Więc to jest mój koń Szetan, koń angloarabski po przejściach całe, całe życie. Jeżeli będziecie chcieli, mogę z nim zrobić renowację ponownie, bo już był raz. Renowacji, renowacji właśnie Szetana już był raz. No i teraz widać, że trzeba od nowa, bo on bardzo źle wygląda. Nie oszukujmy się, on wygląda jak, jak psu wyjęty z gardła, więc... A, jeszcze tu ma dziurę, no super! No super. On ma trzy lata. Ehm, dobra. Ehm. <laughs> Oj, biedny, biedny. Kolejnym koniem jest koń, którego kupiłam. Nie jest on mojego autorstwa. Ehm, zobaczymy, jak podróż jej minęła. Koniu. Czy ja ci obcię... Właśnie jej obcięłam taśmę z, z kija. No dobra. Ojej, ale wyszczeliłaś. Boże, ten grzywki. E, to jest Nadzieżda. Ona się trochę lepiej <laughs> czuje przy transporcie. Chociaż? Nie, ona się w miarę dobrze czuje. E, młoda klaczka. To jest młoda klaczka. Y, rasy nie ma, więc to jest takim po prostu ogólnym konikiem. Też po przejściach widać, że też gdzieś tam zahaczyła o coś.
Ale dojdzie do siebie, dojdzie do siebie. Musi chwilę poleżeć bez yy, tego, bez jakiegoś tam worka. Yy, grzywki ona nie ma. Nie pamiętam niestety autora tego konia. Yy, jeżeli ktoś wie, czyj to jest, kto jest autorem tego konia, no to dajcie mi namiary, bo ja chcę doinformować się, czy mogę jej dorobić grzywę, bo, bo to jest jej grzywka. <laughs> Ten frędzelek to jest jej grzywka. Więc y, jeżeli mogłabym dorobić, to trzeba mi autora. Czy zezwala, czy nie. Bo ja ogólnie jestem tym autorem, że jeżeli chcesz, to możesz nawet na łyso konia obciąć i zrobić mu inną grzywę, ale każdy autor jest inny, więc co innego zezwala. No i mamy oczywiście klasykę, klasykę mojej hodowli, czyli nikt inny jak nie koń, o którego większość pyta, gdzie on jest. Wrócił. On tak wygląda z tej strony. Co ci się z włosami stało, Welbent? Welbent, halo. Puść tą taśmę. O Jezu. Uff. Welbent. O Jezu. Dobra, jest. Co ci się tu wydarzyło? Halo, chłopie. Grzywka twoja, halo, chłopie. <laughs> Ale to przyległo do ciebie. O, też mamy renowację Welbenta. Nie wiem, czy to widać. Z drugiej strony będzie widać. Yy, będzie renowacja Welbenciska. Trzeba mu, o. O, i teraz jest już typowy Welbent. Na pewno trzeba go wypchać. Tak? Tak, no. Yy, więc trzeba go wypchać. Jezu, co ci się tu stało? Patrzcie się. Taki jest. Dobra, ja ogarnę Welbenta, ogarnę go. Będziemy mieć renowację Welbenta i Szetana. Jeżeli e, chcecie taki film, to taki film się na pewno pojawi. Kiedy? Nie wiem. O matko, koniu. To jest w ogóle mój prywatny koń właśnie. Jeszcze czekamy na to, żeby przyjechało mi te ogłowie Welbenta, bo jest ogłowie, które jest w tym momencie na sprzedaż, czyli te ogłowie jest starym ogłowiem Welbenta. Ja mogę mu to założyć. Tylko trzeba tu otworzyć. Hop, hop. I na Welbenta one jest ok, ale na inne konie w rozmiarze A trzy, właśnie te moje nowsze konie A trzy, już jest nie tak.
Bo mówię, to jest ogłowie na, robione na wymiar Welbenta. Tylko mówię, teraz Welbent jest strasznie tutaj dziwny, bo coś mu się stało. On chyba tak musiał leżeć. On jest ogólnie prosty i tak dalej, tylko kwestia tego, jak go położono w tej paczce. I, i no, ogłowie jest na niego gitarka. Ale mówię, Welbent ma nowe ogłowie, to chcę te ogłowie na przykład sprzedać, jeżeli ktoś by był zainteresowany. A cena nadal jest do propozycji. Tak, Welbencisko, dobra, odpocznij sobie, bo ty wyglądasz jak dosłownie koń po przejściach. Dobra, będziemy robić renowację Welbenta. I ze wszystkich y, rzeczy, które mam, to zaraz Wam pokażę, co jest, czego nie ma yy, i za ile. To jest w ogóle do propozycji. Kto ile da, ona w ogóle jest wystawiona na wszelkich moich aplikacjach za sto złotych, ale możecie sobie własną cenę zaproponować, więc yy, no. I nie ma wodzy, ale są czanki Hakamore. Dobra, kolejną rzeczą są kordea. Kordeo jest tutaj aż siedem. Kordeo, to można tak odmieniać. Jest no siedem sztuk takich. One są w różnym rozmiarze, czy to właśnie te mniejsze, czy większe. Yy, I tak. I one są po trzy złote sztuka, jeżeli ktoś z Was by był zainteresowany. Mam też taką różową, bo dziewczyna chciała na życzenie. Jestem w stanie zrobić właśnie czerwone, różowe albo takie, bo to jest ogólnie kolor bezpośrednio yy, materiału. Jest po prostu trzykolorowy. Zielono, niebiesko, ciemny niebieski. Jest właśnie ten różowiutki. Na życzenie mogę taki zrobić. One też jest za trzy złote. Jest ostatnia sztuka uwiązu, z racji, że nie mam w tym momencie karabinczyków. Karabinczyk jest taki. I jest one też chyba za trzy albo cztery złote, już nie pamiętam, ale coś w tych okolicach. No i następną rzeczą mamy yy, naczółki. Są one takiego koloru. Jeszcze są, o! <laughs> Ojej! Takie. No i oczywiście zwykłe złote. I one są po osiem złotych sztuka, więc chyba najtańsze, jeżeli chodzi o naczółki, bo widzę, że naczółki właśnie tego typu są za około trzydzieści czterdzieści złotych, ale u mnie są po osiem, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Są również nauszniki w rozmiarze A cztery, ale zmieszczą się na konie A trzy, to takie trochę y, hobby horsy A trzy, ale z mniejszymi uszami, więc jeżeli ktoś by chciał, no to są za dwadzieścia złotych od sztuki. Dobra, mam jeszcze okulary, które dosłownie są jak lusterki. Jest też takie i jest jeszcze takie. Więc to są trzy sztuki okularów. One są po dziesięć złotych sztuka. Jakby ktoś chciał, jest medal, nie wiem. Jest na Vinted. Mogę go nawet za grosze oddać. I tak wisi za grosze.
E, wędzidło z druków trzy D od Horse Shop jest za czternaście, jakby ktoś potrzebował. Jest też Baby Horse za dziesięć złotych, chociaż on nie ma nic skojarzonego z, z Baby Horse'em, tylko po prostu malutki konik pluszawy. On jest zrobiony z filcu, znaczy filcowany ten taki z tą igłą taką, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, to za dziesięć złotych konik jest. Taki. No i oczywiście moje stare prace bardziej w wersji kaletniczej, bo siedziałam kiedyś w kaletnictwie. Są tu y, bransoletki. Y, ta zwana Wolna Białoruś dwadzieścia pięć oddam. Konik za trzydzieści. Tak on wygląda. Jest to taka bransoletka na rękę. Zapina się je tak. Bardzo prosty sposób zapięcia. Przerzucamy, zapinamy i po prostu na rękę. Tylko ja mam strasznie chudą rękę, więc u mnie to tak średnio. I po prostu mamy taką bransoletkę, tak? Portfele. Jeden taki z koniem i drugi. One są na Vinted, ale można sobie zaproponować własną cenę, kto ile przykładowo by dał. Tak on wygląda. I jest on mojego autorstwa, tak samo jak ten. No i oczywiście przykład y, charmsiki, które są w tym momencie dostępne. Ojej, weź ty pokaż tą buźkę. O, są takie z buźką. Mam nadzieję, że coś widać. To są przykładowe kolory, ale są jeszcze więcej kolorków. Więc one są po dwa złote od sztuki. Ewentualnie zestawy oczywiście tańsze. I przy zakupie więcej, większej ilości jest oczywiście też gratisy. Na przykład można dostać taką marchewkę, albo jak ktoś ją chce kupić, no to można kupić za dwa złote, albo dostać w gratisie. To samo tyczy się banana. Tu są w ogóle pierogi niebieskie, nie wiem czemu. Są też naczółki, no i oczywiście klasyczne słodycze. I gdzieś tam jeszcze są naklejki, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, można też właśnie takowe rzeczy dostać. A jeżeli chcecie filmik związany z Welbentem, napiszcie w komentarzu, czy chcecie e, odnawianie, powiedzmy, tego konia i to samo szetana, bo Jezu, ten jest strasznie wygięty. Patrzcie się. Coś ty zrobił ze swoim życiem, Welbent. Welbent ma ogólnie pięć lat, ja się nie dziwię na to, jak on wygląda, ale no... Kurier ci zaszkodził, chłopie, widzisz? Boże, jak ty, chłopie, wyglądasz, no. <laughs> Więc jeżeli chcecie z nim film, no to napiszcie w komentarzu, postaram się coś nagrać, odnawianie Welbenta, wypychanie go. On jest jeszcze w ogóle wypchany watą zwykłą, czyli wata kosmetyczna, więc nie dziwota, że on tutaj tak wygląda, bo jest to wata kosmetyczna i wypchniemy go y, kulką silikonową. Tak? Zostaniesz nakarmiony z czymś innym. On się tego nie spodziewa jeszcze. I zmienię mu kij, bo ma strasznie długi. Ej, ty chłopie sufitu dostajesz.
Okej. Można go używać jako kukłę do ściągania kurzy na suficie, tak? Boże, ciebie ewidentnie trzeba odnowić. <laughs> Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie oczywiście lajka, komentarz i suba. No to cześć.